W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, tydzień temu słyszeliśmy w Ewangelii przypowieść o tym, jak dobry pasterz odnalazł zagubioną owcę, jak pewna kobieta odnalazła zagubioną drachmę. Przypomnieliśmy sobie, że Bóg w sposób szczególny miłuje dusze, które odnajduje i które do Niego powracają przez łaskę. Dzisiaj święty Paweł naucza nas o tym, że utrapień dzisiejszego czasu nie można porównać ze chwałą, która ma się w przyszłości w nas objawić. Utrapień dzisiejszych nie można porównać z chwałą, która ma się w nas objawić. Znów dobra wiadomość dla tych, którzy cierpią utrapienia wszelkiego rodzaju. Chwała, która jest dla was przygotowana, jest większa niż to, co cierpicie w chwili obecnej. Więc ten, kto wiele cierpi, może sobie łatwiej wyobrazić, jak wielka go chwała czeka w niebie, bo im większe cierpienie w Chrystusie, tym większa chwała wieczności. Więc jeśli wiele cierpisz i jest ci ciężko, to wiedz, że tu na ziemi wszystko ma swój koniec i również to cierpienie, które teraz odczuwasz, będzie miało swój koniec. A warto to utrapienie, które dla nas jest koniecznością, w sposób dobrowolny przyjąć jako pokutę. Ktoś powie, że to, co jest konieczne, nie może być zasługujące, bo żeby zasłużyć na coś, to potrzeba dokonać wolnego wyboru. Oczywiście nie mamy wolnego wyboru co do utrapień. Ślepiec nie może wybrać sobie, że będę widział albo nie. Tak samo jak i głuchy. Głuchy też nie może sobie wybrać, że będę słyszał albo nie słyszał. Stworzenie zostało poddane nie z własnej woli, ze swojej własnej woli, ponieważ nikt nie chce cierpieć, ale z woli Boga, który karze występki ludzkości. Natomiast do nas należy, i to może być zasługujące, czy będziemy przyjmować te cierpienia, czy też będziemy się przeciwko nim buntować. Bunt nic nie pomoże. Bunt jest początkiem piekła, zaś poddanie się Bogu jest początkiem nieba. Od nas należy, którą drogę obierzemy, czy drogę buntu, czy też poddania się Bogu, bo cierpienia mają nas skłonić do zastanowienia się nad sobą, a niestety często przeciwko nim się buntujemy i je odrzucamy. Nie chcąc naśladować Chrystusa cierpiącego, nie będziemy do Niego podobni chwale. Tak więc sprawa poddania się Bogu w cierpieniu albo bunt przeciwko Niemu nie jest to mała rzecz, ponieważ od tego, czy poddamy się Bogu, czy też się zbuntujemy przeciwko Niemu, zależy nasze zbawienie wieczne. Krótkie cierpienie, wieczna chwała, krótka przyjemność, wieczna kara. Teraz jesteśmy w momencie doświadczenia. Teraz Bóg nas próbuje, jak bardzo Go miłujemy. Ta miłość objawia się właśnie w tym, jak wiele jesteśmy w stanie dla Niego poświęcić. Im większych przyjemności się wyrzekamy dla Boga, tym bardziej krystalizuje się ta miłość czysto duchowa. Im większych wyrzekamy się dóbr, tym bliżej jesteśmy Boga. Dlatego właśnie też życie zakonne <clears throat> jest dla nas absolutnym wzorem. Zakonnicy wyrzekają się dosłownie wszystkiego, i dóbr materialnych, i cielesności, a nadto wszystko i swojej własnej woli, co też jest najtrudniejsze. Każdy może powiedzieć, wyrzekam się własnej woli, ale czy wyrzekasz się faktycznie własnej woli we wszystkim i to w sposób nieustanny? Czy jesteś w stanie przerwać czynność, którą obecnie wykonujesz, obojętnie jaką, po to, by wypełnić wolę Boga, a nie swoją? Czy jesteś w stanie zaprzeć się samego siebie w każdej chwili? To są pytania, które weryfikuje rzeczywistość. Możesz odpowiedzieć na nie twierdząco, ale czy życiem swoim potrafisz to potwierdzić? Na ile potrafisz to potwierdzić swoim życiem, na tyle jesteś podobny do Chrystusa. Im bardziej jesteś podobny do Chrystusa, tym większa chwała czeka Ciebie w niebie. Tak więc, drodzy wierni, absolutnym wzorem dla nas jest życie zakonne, życie w ubóstwie, czystości i posłuszeństwie. Wiadomo jest, że żyjąc w świecie niepodobna dochowywać tych trzech rad ewangelicznych tak samo jak żyjąc by w zakonie. Ale przynajmniej miejmy ducha tych rad, miejmy ducha tych trzech rad ewangelicznych i to jest najlepsza pokuta, drodzy wierni, żyć według tych trzech rad ewangelicznych, żyć według ducha tych trzech rad ewangelicznych. Każde wyrzeczenie się rzeczy materialnej z miłości do Pana Boga zbliża nas do Niego. To samo powstrzymanie się od wszelkiej nieczystości, a nawet od tego, co jest dozwolone w małżeństwie z miłości do Pana Boga, oczywiście za obopólną zgodą, także to nas zbliża do Boga. I wreszcie wyrzekanie się własnej woli, co jest najtrudniejsze, a zarazem najpowszechniejsze w życiu, bo wszystko można podporządkować woli Bożej w ten sposób, że pełnię daną czynność tylko i wyłącznie ze względu na Pana Boga i dla Boga jestem w stanie przerwać tą czynność w każdej chwili, jeżeli tak będzie się Jemu podobać. Drodzy wierni, krótki trud, wieczna chwała. Rady ewangeliczne, to prawda, nie są łatwe do przestrzegania. Wymagają one wielu wyrzeczeń, ale za to jakże błogosławione są ich owoce w życiu zarówno doczesnym, jak i wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.